Cześć, witajcie, z tej strony Elavion i witam was w kolejnym odcinku z League of Legends. Yy, są ze mną Avreus
Dzień dobry.
i Kerks.
Witam. Teraz wszyscy będą siedzieć cicho.
Odwieczne prawo nagrywania.
Mhm.
Dobra, jak tu go się wymak... Max mu się tego... Yy, to mu zwiększa speed?
Nie. Dajesz jeden poziom w Q i maksujesz albo W, albo E.
Okej, tak. Okay, tak, okej.
Welcome to the Crystal Scar.
Gwiazdki!
Tak, Elavion kupił sobie dzisiaj nową postać.
No bo dzisiaj wyszła.
Dlatego wymyśl...
Jak go się robi pod armor A P, czy po prostu pod armor i życie?
The battle will begin in thirty seconds.
Ty się robisz pod życie.
Eee, raz, dwa, trzy. Oni mają pięciu adeków, serio? Po prostu stakujesz armora.
I życie to. Armora będzie miał dwu.
Ale dostaję A D z armora. Bardzo ładnie odpaliłeś to yy, no, tak późno, że nie będziesz tego miał na początek.
A czy przypadkiem nie jest...
O, Kerk z kapitanem na bocie. Spoko.
Nie jest mi to przypadkiem potrzebne w tym momencie, w którym yy, dostanę dopiero speeda, czy już teraz?
The battle has begun.
Od razu to odpalasz. I zasuwasz na górę. A to, akurat to było głupie. Znaczy można, ale i tak nie zdążysz.
I tak, bo oni no wszyscy jeszcze są. No, w to.
The enemy has captured the refinery. Your team has captured the golem.
To jest.
The enemy has captured the quarry.
No i M G S mnie bił.
Halo!
Ja to przejmuję, a oni
Your team has
Pomocy!
ten.
captured the drill. Your team has captured the wall.
Lol. Ale dobra, przejąłeś, także worth it.
You have been slain.
Wiesz co, rewajwuję. Także wytrzymajcie choć, choćby na tyle, żebym tam zdążył dojść. Boże.
An ally has been slain.
Pięciu adeków. Nawet ja będę rush z, z taką armora.
An enemy has been slain.
Zabrali.
Mhm. Nie zabrali, kontestowali. To jednak mimo wszystko różnica.
Ja.
An enemy has been slain. Your team has captured the wheel. Double kill.
Dobra.
To chyba zabieramy, co?
Mhm. Czemu nie?
Wiecie co, ja się cofnę po tarczę.
Tak, to. Ja sobie to chyba apteczki.
Jak sobie radzisz tam na tym bocie? Widzę, że tak sobie... A w sumie nie jest tragicznie.
Puszuję go, to, to jest wina.
Zaraz będę...
No to skoro go puszujesz, to jest dobrze.
O, pytali. Padać?
Nie? Uważaj, bo Lucian może do ciebie iść. Eee!
Fu, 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 fu.
An ally has been slain.
Dobra, ja revive'uję.
Okej.
Padam? O, jest.
<laughs>
Nikt tego nie widział.
W ogóle.
Rampage.
Bekalik!
Been slain.
Bitches.
You have slain an enemy.
Bitches gonna beach. Ach, dobra.
Enemy double kill.
Ale i tak wygraliśmy.
Double kill.
Oni padają tak samo. O, jak gdyby Lucian i ten upadli obok siebie, to by się trzymali za rączki. Zobacz.
Chyba nie chcę widzieć.
To takie byłoby słodkie. Pędzę. Torpedowiec.
W ogóle mamy... Raz, dwa, dwa mir dwa mirrory mamy.
Yy, zaraz spadam do ciebie, Timo.
No, no dawaj go.
An enemy has been slain.
Sorry, musiałem się uleczyć.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Mm. Oj, biedny Wukong.
No, mam.
Tego biję, będę przejmował.
Dobra, on tego i tak nie przeżyje, chyba nie wiem co.
Enemy double kill.
Przeżyję. Słuchaj, my, my przejęliśmy?
Dobra, mamy cztery punkty.
Enemy Nexus is at seventy-five percent health.
Przejmuj, przejmuj.
Jak weźmiecie bota, mamy cztery punkty do ich jednego.
Your team has captured the refinery. An ally
Zabił
Lol.
has been slain.
troszkę.
The enemy has
Varus.
Nie, nie wzięliście go, serio?
captured the Quest received.
Stary ten Varus, co on robi?
To było takie sobie, szczerze mówiąc.
An ally has been slain.
Ja myślałem, że ten punkt przejęli, przejęliśmy dawno i go już nie tykałem, tak? Się myli.
Okej.
The enemy has captured the
No dobra, to E, a to?
Dobra, zabili mnie. Czas kupić armory.
Timo już ma tego nerfa na...
Tak.
Nie, czy nie? Serio?
Tak.
An enemy has been slain.
No.
Ja nie rozumiem, czemu oni nie nerfią Rammusa.
Nie no, sześćset sekund pokazuje.
No dalej pokazuje sześćset.
Kurde, zrobili questa. Smutne. Dlaczego wy jesteście we dwóch na bocie?
Czemu by nie?
Bo zawsze się chodzi we czterech na topa, bo inaczej oni sobie po prostu idą wieża po wieży?
No, no dobra, to nie do mnie pretensja.
Okej. O. No the fuck! Co się właśnie stało?
Nie wiem.
Zabieram.
No.
Może ich tu nie ciągną.
Ała.
Nie, ale jakoś tak dziwnie odpaliło mi się ulti, a potem, a potem jeszcze poszedłem w złą stronę.
A,
Jeśli on to przeżyje. Nie, no nie.
a bota zabiorą.
The enemy has captured the refinery.
Się za mnie dostanie aż tak szybko.
To niedobrze, bo będą mieli wszystkie wieże poza naszym midem.
Chociaż?
Nie dojdziesz.
To przejmę chociaż.
O Jezu, to jest wieża.
Możesz spróbować. Nawet jest to wskazane.
Nie wiem jak, ale próbuję.
Ha! Pro Q.
Your nexus is at seventy-five percent health. Double kill.
Jej. W ogóle jaram się, Vayne też wzięła revive'a. Jak zobaczyła, że my bierzemy.
Your team has captured the pylon. Your team has captured the windmill.
Przynajmniej myśli.
No cóż. To takie smutne, kiedy raszujesz armory na A D carry. W sumie las... mogłem nie zaczynać od Last Whispera w tej konkretnej grze. To był taki sobie pomysł.
An ally has been slain.
O Jezu.
Shut down.
Wow, jak on...
Nie no, ja...
bije.
O ty!
Aha. Idę, idę. Po cholerę ty tam podszedłeś w ogóle?
Żeby przerwać?
Nie, nie było to konieczne.
Double kill.
No serio, nie, nie dotkniesz tego grzyba.
Bywa.
Ktoś mi wpadnie na bota?
Idę.
O! Chyba miałem laga.
Lecę to wezmę. Niech wejdzie w grzybka, niech wejdzie w grzybka. Powinien paść. Serio?
An ally has been slain.
Serio?
Your team has captured the An enemy has been slain.
No.
Aż! Dobra.
Shut down.
Dajesz Wukong! Ładnie.
Double kill.
Ale chyba zginie. A, nie, jednak nie. Dobra, mam całego Thornmaila. Mogę wrócić do robienia A D.
Your team has captured a quarry. The enemy nexus is at fifty percent health.
No masz apteczkę jeszcze, jakbyś chciał.
Hmm. Widzę, że znowu poszliście na bota, ale teraz przynajmniej zlurowaliście trzech.
An enemy has been slain. The enemy has captured the windmill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Te dwie wejny. Come on, no! Dziękuję.
The enemy has captured a quarry. Your team has captured a windmill.
Dobra, idę sobie wziąć tarczę.
Quest received.
Mam prawie full H P, także dobry moment. O, widzę questa na bocie.
Zaraz. A jest, tylko oni też o tym wiedzą.
No wiedzą, wiedzą, ale i tak powinien. Jest trzech na topie, idziemy we trzech na bota i bierzemy questa po prostu.
No to dawaj.
Czterech na topie. Pięciu. Hm. Trzeba się sprężać.
Dobra, ja najwyżej, ja idę zająć Hecarima za chwilę. Dobra, idę po Hecarima.
Okej.
Musi tędy przechodzić.
An ally has been slain.
Nie. Cały czas tam był? Nie wiem, jak ty patrzyłeś.
Your team has captured a quarry.
Myśl. Nie widziałem go.
Unstoppable.
No wiem, że go nie widziałeś, tak przynajmniej się domyślam.
No. S.
The enemy has captured the windmill.
Idę ratować Wukonga z tą Vayne. Albo bleedować za killami.
O. Hu, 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 bot.
Nexus is at twenty-five percent health. You have slain an enemy.
Na bota tym Rammusem mogłeś się to oczyć.
Dobra.
Dominating. The enemy has captured a quarry. You have slain an enemy.
Dobra.
Ezu idzie do was.
Your team has captured the refinery.
A! Przeskoczył nad moim W.
Your team has captured the windmill.
Fajne to było. Muszę przyznać, że było zmyślne całkiem.
You have been slain. Godlike.
Dobra. I zrobię sobie entropię. Bo czemu nie?
An enemy has been slain.
O, o, o! Wygrywamy dosyć mocno, widzę.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill.
Spoko.
Ja mam revive'a.
An ally
No ale...
To było słabe, bo on by się po prostu zabił o grzyba.
has been slain. An enemy has been slain.
A faktycznie tam był.
An ally has been slain. You have been slain.
O ja! To było takie słabe z mojej strony. Jakby Vayne nie stankowała połowy mojego ulta.
The enemy has captured the refinery.
Wow!
Ezreal za mną.
Mam fajną animację biegu. Awesome. Nie spodziewałem się, muszę przyznać.
Tak. Zostaw, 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 zostaw!
Sam zabijał mnie.
Dobra. To tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.
An enemy has been
Zabiję!
Ja,
slain.
Zabiłem!
ja zabiłem!
Cześć!
Victory!